Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym wideo. Zanim jednak przejdziemy do tematu dzisiejszego materiału, nie zapomnijcie o łapce w górę, komentarzu, subskrypcji na moim kanale YouTube oraz zafollowujcie mnie na Twitterze, obecnym Xie. Także moi drodzy, dzisiaj porozmawiamy sobie o airdropie tokena Z N D od giełdy Zonda i platformy Z N D, ponieważ to nie tylko właśnie klikacz i aplikacja pod airdrop, ale również platforma Z N D podobna do Nexo oraz giełda Zonda Crypto. Także moi drodzy, zapraszam do oglądania. No i na samym początku, moi drodzy, omówimy sobie aplikację, aplikację Z N D Airdrop App, czyli tą telegramową. Następnie omówimy sobie właśnie portal app kropka z n d kropka co i przejdziemy już do giełdy i powiemy, dlaczego potrzebne są konta we wszystkich trzech platformach, znaczy na giełdzie, na platformie oraz właśnie w aplikacji, bo będzie to powiązane. Aczkolwiek zaczynamy od aplikacji, także moi drodzy, jak widzicie, klikacie link, który znajdziecie w opisie tego wideo. Powinno się Wam wyświetlić to, co w tej chwili właśnie na ekranie mojego telefonu. Klikamy sobie start w lewym rogu. Oczywiście do tego potrzebujecie aplikacji Telegram. Jeśli nie macie, to zainstalujcie. Aczkolwiek myślę, że każdy ze świata krypto ma Telegram zainstalowany. No i jak widzicie, mam tutaj odebrane do odebrania w zasadzie jakieś punkty. Since your last login you earned. No i tutaj OK, potwierdzamy. No i mam tutaj cztery przecinek dziewięć miliona punktów już tutaj chyba od wczoraj. I mam pięćdziesiąt jeden poleconych w pierwszej linii i osiem poleconych w drugiej linii. Także wbijajcie, reflink macie w opisie tego wideo. No i moi drodzy, pierwsza zakładka to jest Home. I mamy tutaj u góry Profile Details, Add your wallet address and Z N D, Z N D account email. Więc, y, sobie tutaj klikamy edycję i wpisujemy tutaj nasz wallet z MetaMaska E R C dwadzieścia. Może być to też inny portfel, który obsługuje E R C dwadzieścia. I wpisujemy swój e-mail z Zondy, z giełdy Zonda Crypto. Link do Zonda Crypto, do platformy też znajdziecie w opisie tego wideo. Więc kiedy mamy to wypełnione, no to oczywiście sobie przechodzimy dalej. Ja na razie Wam omówię tą aplikację i później zrobię to też tutaj u siebie. Mamy tutaj tasks, gdzie mamy codzienne zadania, takie jak like, retweet, mamy post a tweet mentioning, tak? Mamy comment the tweet, czyli komentuj, lajkuj, wspomnij, oznacz. To są codzienne zadania na Twitterze. Mamy również Z N D taski, które będą możliwe właśnie do wykonania, a na nich nam najbardziej tutaj zależy, bo za nie dostajemy R Z N D. Więc podejrzewam, że będzie to przelicznik pod bezpośrednio już alokację tokena, więc na tych zadaniach nam najbardziej zależy. Żeby je zrobić, potrzebujemy w, tutaj w zakładce Home uzupełnić Profile Details, tak jak Wam pokazałem wcześniej. A żeby to zrobić z kolei, to na platformie tutaj A E P Z N D potrzebujemy połączenia z giełdą.
I na giełdzie potrzebujemy też weryfikacji, żeby zrobić tutaj depozyt na platformę Z N D. Więc tak naprawdę krok pierwszy, moi drodzy, zaczynamy od założenia właśnie konta na giełdzie Zonda Crypto. Robimy sobie weryfikację K Y C. Jak widzicie, ja właśnie ją tutaj kończę. Mamy już zatwierdzone dane osobowe, mamy potwierdzony dokument tożsamości. W tej chwili czekam na potwierdzenie adresu i oświadczenie. Że możliwe, że jak skończę to wideo, to już weryfikacja będzie zrobiona. Jak już zrobimy sobie weryfikację na giełdzie, no to wchodzimy sobie właśnie też na platformę Z N D, łączymy ją z giełdą za pomocą jednego przycisku i później przechodzimy do aplikacji i aplikację również łączymy tutaj za pomocą maila. I jak nam zaczyta, to wszystkie taski będziemy mogli sobie już tutaj zrobić. Kolejna zakładka jest to zakładka Invite Friends and Earn Points, więc tutaj za każdego znajomego, którego zaprosimy do aplikacji, mamy pięćdziesiąt tysięcy punktów, dzięki czemu te punkty no fajnie nam się tutaj będą kumulowały. Oraz uwaga, z pierwszej linii mamy piętnaście procent, z drugiej linii dziesięć procent i z trzeciej linii pięć procent punktów. Dodatkowo mamy też achievementy, czyli za każde pięć osób zaproszonych dostajemy pięćdziesiąt punktów, dodatkowo pięćdziesiąt tysięcy dodatkowo. Za dziesięć, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt i sto użytkowników również mamy tutaj nagrody. No i są dwie opcje, albo kopiujemy sobie reflinka, czyli copy reflink, albo klikamy invite i wysyłamy wiadomość bezpośrednio na Telegramie do naszego znajomego z kontaktów. Tutaj mamy zakładkę quiz, no i moi drodzy, zapraszam Was na Discorda Maniacy Biznesu, link też znajdziecie w opisie tego wideo, bo tam będziemy wspólnie rozkminiać te quizy i będziemy sobie wspólnie pomagać w uzyskaniu odpowiedzi. Mamy następnie game, zakładkę, tak, klikamy sobie tutaj start i pokażę Wam teraz taką fajną, ciekawą gierkę. Oj, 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 niestety skusiłem. E, trzeba wbić się między te słupki tutaj, czyli między te wykresy, które widzicie. O, dobra, przelecieliśmy i znowu skucha. Także, moi drodzy, granie jest <laughs> proste, jak widzicie, aczkolwiek dla kogoś z dobrym refleksem może być dużo łatwiejsze. Chociaż widzę, że chyba jest to i tak zrobione w dużo bardziej slow motion teraz niż wczoraj, albo po prostu ja mam takie wrażenie, że wczoraj mi ta gra tak szybko zasuwała, jak pierwszy raz w nią grałem. E, no tak, no i mamy już dwa słupki. O! No i prawie zebrałem token. Także gra może wciągnąć, możemy dzięki niej zyskać dodatkowe punkty i tak naprawdę jeśli ktoś będzie wystarczająco dobrze grał w tą grę i będzie cały czas gdzieś tam nią dogrywał, to myślę, że tych punktów może uzyskać tutaj dość sporo. No i ostatnia zakładka to jest leaderboard. Jak widzicie, leaderboard jest na podstawie zaproszonych znajomych. Mamy w tej chwili cztery tysiące trzysta sześćdziesiąt trzy graczy, więc jest to mało, jest to wczesny etap, dopiero tutaj zaczęli, e, kampanię, więc warto, moi drodzy, wbijać, uważam, do tej aplikacji, chociażby dlatego, że jest to wczesna faza tej aplikacji pod airdrop właśnie kryptowaluty Z N D, gdzie inne giełdy już mają swoje tokeny, więc warto zawsze polować na tokeny giełdowe. Pamiętajcie, moi drodzy, ja w tym przypadku też tutaj tego nie odpuszczę, tym bardziej, że możemy zyskać airdrop właśnie tokena tego Z N D. Swoją drogą ten token będzie na sieci E R C dwadzieścia, ale to później przejdziemy do tutaj następnej zakładki, do Gitbooka i Wam omówię wszystko po kolei na temat tej platformy oraz na temat samej, samego tutaj tokena. Także moi drodzy, jeśli chodzi o omówienie aplikacji, to jest w zasadzie tyle, a teraz przejdziemy już bezpośrednio z powrotem do P C, do ekranu komputera i omówimy po kolei wszystkie platformy. Także moi drodzy, w dość szybki i mam nadzieję przyjemny sposób przelecimy teraz przez informacje na Gitbooku. Skupimy się głównie na tokenie Z N D. Tutaj oczywiście link do Gitbooka znajdziecie w opisie tego wideo. Mamy About Z N D, Everyone can be a trader, czyli każdy może być traderem. Mamy tutaj opisy, których teraz pozwólcie też nie będę tutaj wszystkich czytał i wymieniał. Po prostu skupimy się na tych najważniejszych rzeczach właśnie dla Was, jako zwykłego Kowalskiego. Jeśli macie kowalskie nazwisko, to też fajnie. Także też jest to dla Ciebie. Vision and Goals of Z N D Project. Więc moi drodzy, jeśli chodzi tutaj właśnie o token Z N D, ma być on tutaj używany do wielu rzeczy i aspektów, ale to nie jest jeszcze ta zakładka, zaraz zobaczymy. Z N D Services. Ok, znaczy tutaj mamy, dobra, że będzie trade, tak, Q trzy, Earn Life, Borrow, e, pożyczki będą też kwartał czwarty, Z-Copy kwartał czwarty i Explore kwartał czwarty. Zaraz to wszystko wyjaśnimy, czym są te tutaj podzakładki. Więc generalnie rzecz biorąc, mamy już Earn, czyli tak jak zwany Earn też na giełdach, czyli staking dla przeciętnej osoby się nazywa stakingiem, czy po prostu też pasywnym zarabianiem, zarabianiem na tokenach. Lecimy dalej właśnie po kolei, co te zakładki robią. Mamy Explore, czyli tutaj tak naprawdę jest to narzędzie, czyli taki agent A I, z którym możemy porozmawiać na temat tradingu. Jest to asystent do tradingu oparty o A I właśnie na platformie Z N D. Takiego czegoś jeszcze nie widziałem osobiście. Widziałem różnych tutaj asystentów A I, tak, ale nie widziałem jeszcze takiego, który będzie pomagał w tradingu. Ciekawy jestem, jak to będzie tutaj wyglądało. Oczywiście tutaj mamy cały opis tego, co możemy zyskać, czyli jeśli to tutaj sobie na szybko tak przetłumaczymy na polski. Ok, czekamy na tłumaczenie polskie. Eee, zaraz powinno być, ok. Otrzymuj spersonalizowane analizy oraz sugestie dostosowane do Twojego zainteresowania i obecnego portfela. Bez szwu, bez szwu, czyli bez, <laughs> bez problemu po prostu zarządzaj swoim portfelem bezpośrednio z okna czatu, czyli agent będzie miał też chyba przyciski. No, zobaczymy. Będziesz dostawał spostrzeżenia rynku w czasie rzeczywistym i bezproblemowo wykonywanie transakcji od naszego asystenta A I.
Ok, zaraz sobie przetłumaczę z powrotem na angielski i <laughs> zobaczymy, o co tutaj chodzi. I utwórz szybko strategię handlu i zarabiania przy użyciu narzędzi A I, czyli będą też możliwe do stworzenia tutaj strategie. Ok, get real-time marketing insights and, ok, czyli takie wiadomości inside'owe, tak, jeśli chodzi o tutaj o rynek. Ciekawe rozwiązanie. Zobaczymy, jak to wejdzie, jak to będzie tutaj wyglądało. Mamy trade, czyli po prostu standardowo możemy tutaj tradować na platformie Z N D, czyli wymieniać kryptowaluty. Więc mamy tutaj zakładkę Earn, Make Your Asset Work for You i nawet do dwudziestu trzech procent możemy zyskać rocznie. Podejrzewam, że na niektórych, e, stakingach będzie można nawet więcej. Moi drodzy, jeśli chodzi o staking, znaczy o ten earn, tak zwany staking, czyli pasywne zarabianie na tych kryptowalutach, jest to nic innego jak po prostu zaprzęgnięcie naszych kryptowalut do pracy. Więc, y, no, tej zakładki myślę, że moim widzom nie muszę tutaj omawiać. Myślę, że każdy się z tym spotkał, aczkolwiek jeśli nie, to dawajcie śmiało znać w komentarzach, a nagram tutaj sprostowanie w następnym filmie i omówię tą zakładkę. No i borrow, czyli kryptokredyty. Borrow against your crypto without selling, czyli nie musimy sprzedawać naszych kryptowalut, możemy sobie pożyczyć jakieś środki pod zastaw naszego na przykład bitcoina i wtedy mamy środki pod zastaw naszego bitcoina i z nimi możemy coś zrobić innego. Ja osobiście nie pożyczam, aczkolwiek jest to ciekawa alternatywa dla osób, które nie chcą sprzedawać na przykład swojego bitcoina, ale ch-, potrzebują na teraz na przykład U S D T, bo nie wiem, coś muszą wypłacić, tak? Zamiast cashować, możecie tutaj pożyczkę wziąć pod zastaw waszej kryptowaluty, a później ją spłacić. No jest to lepsza opcja niż wyprzedanie się z krypto, pod warunkiem, że hossa będzie wkrótce. No i mamy tutaj, moi drodzy, następną zakładkę, która jest najważniejsza dla nas, Z N D Token. I mamy, moi drodzy, tutaj Token Futures. Ja uważam, że ta zakładka jest dość ciekawa, ponieważ skupiamy się tutaj głównie pod airdrop właśnie tokena. No i mamy, moi drodzy, tutaj podkreślone na samym początku inicjatywy, że dla osób, które trzymają ten token, będą tutaj dodatkowe nagrody. No i mamy też Loyalty and Long Term Holder Rewards, tak, Ecosystem Support and Sustainability, e, Market, nie wiem, czy dobrze powiedziałem, <laughs> Market Dynamics Management, e, ale lecimy tutaj już bezpośrednio do tych ważniejszych, czyli farming. Zobaczcie. Lock funds in earn service plans opting for Z N D rewards, czyli wszystkie tutaj rzeczy, mm, które gdzieś tam dajemy na staking, mogą nam dać tutaj właśnie farming tokena Z N D. Czyli jeśli, nie wiem, wsadzimy sobie na przykład X R P, tak, czy na przykład, o właśnie Ethereum, tak jak na obrazku, możemy sobie ustawić wynagrodzenie właśnie w tokenie Z N D. Czyli tak samo jak na portfelu chociażby Nexo, w którym właśnie działa to identycznie. Więc moi drodzy, ciekawa opcja i ciekawy w ogóle kierunek, jeśli chodzi o giełdę Zonda Crypto. E, lecimy dalej, staking program, czyli tak jakby rozwinięcie tutaj tego earn i farmingu, tak? E, mamy freeze your tokens for a set period and earn additional, tak? Więc, e, no tutaj ciekawa też opcja.
Loyalty Program, czyli mamy też tutaj Gold Tier, mamy tutaj Silver, Platinum, Diamond, czyli będą tutaj tiery, czyli tak zwane poziomy. W zależności oczywiście od tego, ile mamy tokenów Z N D, będziemy mieć różny poziom. No ja będę chciał mieć tutaj jak największy, zobaczymy, czy się uda osiągnąć ambasadora. Będę też rozmyślał nad zakupem, e, tutaj tokena Z N D w jednych z presali, ale do tego dojdziemy. Jeśli chodzi o tiers, no to będzie tutaj dwa, cztery, sześć tierów. Zobaczymy, no ja też w Nexo starałem się mieć jak największy, to samo będzie tutaj, na takich portfelach warto, gdzie i pod warunkiem, że oczywiście korzystacie z opcji takich jak staking, czy chociażby nawet farming. Ja osobiście mm, korzystam. Yy, więc no tutaj, jeśli chodzi o benefity tych tutaj, yy, poziomów, no to tak, mamy tutaj silver, staking A P R boost, mamy razy dwa, Gold razy dwa przecinek dwa, platinum razy dwa przecinek cztery. I dodatkowo mamy tutaj dostępność, znaczy wstęp do specjalnych puli pod airdropa. Więc od platyny dostajemy tutaj dostęp do specjalnej puli airdropa dla nas, dla osób, które posiadają tą, e, platynę. I dodatkowo airdrop reward boost, czyli będzie, y, zboostowany tutaj airdrop dla tych osób, które będą mieć platynę, diamond bądź ambasador. Więc w zasadzie wystarczy mieć platynę, e, żeby tutaj już się o to wszystko ubiegać, żeby dostać te dodatkowe bonusy, ale oczywiście im większy, im większy tutaj poziom, tym więcej możemy dostać. Zobaczmy, ile to kosztuje na chwilę obecną, moi drodzy. Platyna to jest siedemdziesiąt pięć tysięcy Z N D. Zobaczmy teraz na platformę Z N D. Zobaczmy, po ile to tutaj jest w tej chwili. Mamy Z N D Tokens. Ok. Mamy Public one jest completed, tak? Czyli ta pierwsza sprzedaż była po zero przecinek zero siedemdziesiąt cztery i jest ona już sprzedana. Ja sobie odpalę w międzyczasie kalkulator. Następna sprzedaż, która również będzie we wrześniu, trzecia, czwarta też, będzie po zero przecinek zero siedemdziesiąt dziewięć. Dobra, czyli tak liczymy zero przecinek zero siedemdziesiąt dziewięć i razy tutaj było, uwaga, siedemdziesiąt pięć. To jest pięć tysięcy dziewięćset dwadzieścia pięć dolarów, więc też nie mała kwota, żeby dostać tą, e, platynę. E, zobaczymy, ile będziemy w stanie tutaj uzbierać tych punktów z airdropa i myślę, że też tutaj coś dokupię, e, tych tokenów właśnie w tym public tu. Dobra, ale lecimy dalej, moi drodzy. E, oprócz tych tutaj Loyalty Program mamy też Special Pool, który przed chwilą wspominaliśmy właśnie w Loyalty Program, więc Special Pool, zobaczcie, będzie dla wczesnych supporterów, dla osób, które trzymają ten token, no i oczywiście High Tiers in the Loyalty Program, czyli tak jak już wcześniej wspomnieliśmy. Mamy też oczywiście mechanizm palenia tokena, więc tutaj będą różne interakcje, gdzie ten token będzie palony. No i mamy Affiliate Program, czyli tak jak już wcześniej wspomniałem, mamy reflinki zarówno tutaj na giełdzie Zonda oraz mamy reflinki w aplikacji, której Wam wcześniej pokazywałem właśnie na telefonie.
No i lecimy do tokenomics, czyli dalszej części tutaj o tokenie. Więc moi drodzy, jeśli chodzi o token Z N D token, skrót Z N D i będzie on na sieci R C dwadzieścia. Total supply, czyli całkowita ilość tokenów to siedemset milionów i zobaczmy, jak to będzie tutaj podzielone, jeśli chodzi w ogóle o alokację w tokenomics. Mamy seed sale, private sale, calls round i public sale jeden, dwa, trzy, cztery, launchpad round, partners, treasury, liquidity, marketing i team. O tym wszystkim możecie sobie tutaj poczytać. Oczywiście link macie w opisie tego wideo. Także moi drodzy, lecimy dalej do dystrybucji. Tutaj mamy tą samą tokenomię rozpisaną, ale już w ilości tokenów, w alokacji dokładnej i mamy rozpisane też na T G, unlock, mamy na cliff, czyli przerwę. Dla przykładu Wam tylko wyjaśnię, że zobaczcie, mamy seed sale, czyli sprzedaż, tak, tą seedową, wczesną i mamy tutaj przeznaczone dziewięć przecinek osiem procent alokacji na seeda wszystkich tokenów, czyli jest to sześćdziesiąt osiem milionów sześćset tysięcy tokenów. I na listingu, podczas listingu uwolni się Wam dwanaście procent z kwoty, którą kupiliście. Później będzie osiem miesięcy przerwy i po ośmiu miesiącach przerwy, gdzie przez te osiem miesięcy nie dostaniecie nic, będziecie dostawać tokeny pozostałe, czyli tutaj osiemdziesiąt osiem procent przez następne dwanaście miesięcy. No i adekwatnie wszystkie pozostałe tutaj fazy mamy w ten sam sposób rozpisane, więc możecie sobie tutaj to poczytać, jeśli chcielibyście na przykład kupić w Public Sale w dwójce, tak? Więc jeśli chcielibyśmy w Public Sale dwa kupić, no to przy listingu uwolni nam się siedemnaście procent tokenów, następnie będziemy musieli czekać trzy miesiące i pozostała ilość tokenów do nas trafi przez kolejne siedem miesięcy, czyli tutaj osiemdziesiąt trzy procent dostaniemy przez kolejne siedem miesięcy. Także moi drodzy, to wszystko jeśli chodzi o tutaj Gitbook i mamy jeszcze tutaj tą platformę, tylko nie wiem, czy będę Wam w stanie już wszystko pokazać, bo nie wiem, jak tam moja weryfikacja. Odświeżymy sobie tutaj zondę. No i weryfikacja w toku, więc w tej chwili, moi drodzy, ja Wam wklejam materiał i pokazuję, dlaczego ważne jest, aby zrobić tą weryfikację i za chwilę przejdziemy dalej, w momencie, kiedy ta weryfikacja już będzie na moim koncie. No i teraz, moi drodzy, wstawiam Wam właśnie fragment, gdzie nie miałem jeszcze weryfikacji. Jak klikamy sobie Deposit Funds bez weryfikacji, no to mamy coś takiego Missing K Y C, więc trzeba weryfikację konta zrobić właśnie na giełdzie tutaj Zonda Crypto, a następnie dopiero przeprowadzać ten cały proces. Pamiętajcie też o tym, że aby otrzymać airdrop, to też trzeba będzie mieć właśnie weryfikację na giełdzie Zonda Crypto, więc no prędzej czy później będziemy ją musieli zrobić, więc nasza tutaj decyzja, czy chcemy zdobywać tylko i wyłącznie punkty w aplikacji pod ten airdrop i jeśli będziemy wiedzieli, ile już ich mamy i czy coś za to będzie, to wtedy robić weryfikację, czy po prostu prościej według mnie zrobić tą weryfikację.
Ok, mamy już weryfikację na giełdzie Zonda Crypto, także moi drodzy, lecimy do platformy Z N D. Przy okazji ściągnijcie sobie też nową aplikację, ja sobie ją właśnie przed chwilą ściągnąłem. Link zostaje Wam w opisie tego wideo. Jest to Zonda Crypto w wersji dwa zero, gdzie jest też zakładka właśnie Z N D z tą platformą Z N D, więc nie musimy też korzystać wtedy z wersji pecetowej, a jest też wersja mobilna. No ale dobra, lecimy tutaj do Z N D, już sobie depozyt zrobiłem, jakieś tam testowe transakcje, coś tam porobiłem, jak widzicie. No i generalnie rzecz biorąc, moi drodzy, musimy zrobić sobie kilka zadań, tak jak w aplikacji. No i mamy też tutaj takie nagrody, właśnie reward, jak na przykład siedemdziesiąt pięć R Z N D i to są punkty, które nas tutaj interesują. No i mamy też takie misje właśnie Z N D Tasks w aplikacji na telefonie, jak Registration Reward, tego jeszcze nam nie przyznano. First Deposit Bonus. W zasadzie to registration to chyba będzie to pierwsze, to może chyba przyznali już. <laughs> Quest Reward Transferred to jest chyba registration. Tak, Reward Type, registration, ok. Zobaczmy, co, co jest druga nagroda. Druga jest za Earn Subscription, ok, czyli mamy tak, Registration Reward mamy zrobione. First Deposit Bonus, no ja już zrobiłem depozyt, sobie kliknę, aha, ok. Dobra, you have to deposit a minimum of euro, fifty euro, czyli pięćdziesiąt euro trzeba co najmniej tutaj przelać na platformę Z N D. Nie łącznie pięćdziesiąt, tylko pięćdziesiąt, więc ja sobie zaraz gdzieś tam cofnę te środki, które mam tutaj i sobie przeleję je jeszcze raz. First Earn Subscription Opened. Dobra, to już mamy zrobione. Mamy jeszcze takie questy jak Volume in Earn Pools on Z N D oraz Trade Volume on Z N D Platform oraz Trade Volume on Zonda Crypto. To są questy, które będą rozliczone pod sam koniec tutaj tej kampanii pod airdrop, w zależności od tego, jaki wolumen wykręcimy, czy też jaki trade, jaki, jaki wolumen na tradingu tutaj zrobimy, zarówno na platformie, na giełdzie, jak i tutaj w pulach Earn. E, dobra, także moi drodzy, lecimy z tym, robimy sobie trade. E, na, ja mam chyba tutaj euro jakieś. Eee, znaczy dobra, zrobimy sobie trade na Litecoinie. Jest Litecoin, dobra, i tutaj jest buy. Mamy i tutaj, że za euro, dobra, także kupujemy Litecoina. Buy Litecoin, ok. I Litecoin, moi drodzy, jest już zakupiony. Następnie, jak już mamy ten trade zrobiony, to moi drodzy, ja sobie tutaj wejdę w portfolio i tego Litecoina sobie wypłacę na zondę, aby następnie go jeszcze raz wpłacić, ponieważ tutaj wymagana jest kwota co najmniej pięćdziesiąt euro, e, wpłaty, więc dobra, ja to zrobię withdraw teraz. E, ok, confirm, potwierdzamy, wybieramy Litecoina, e, jeden przecinek zero osiem, withdraw, wpisujemy kod potwierdzający.
Ok, dobra, mamy już wypłatę zrobioną, a teraz klikamy sobie depozyt w portfolio i tak też będziecie przelewać tutaj środki. Robimy sobie tutaj, klikamy na przykład Litecoina, możecie sobie kliknąć dowolną inną kryptowalutę, którą macie na Zonda Crypto. Następnie tutaj wybieramy balans właśnie tego Litecoina, klikamy maksymalnie i klikamy depozyt. No i oczywiście potwierdzamy to kodem. Kod potwierdzony. Ok, dobra, także mamy już tego Litecoina tutaj z powrotem. Zobaczmy tutaj w historię. Oha, ok, zobaczcie, od razu przyszła nam nagroda za R Z N D, e, tutaj za depozyt, czyli jest to następna nagroda, która nam tutaj, e, wpadła. Dobra, lećmy teraz do zakładki Trade i zróbmy jakiś zakup, może Doge, bo, e, i tak będę chciał tutaj zamrozić na Earn Dogecoina, więc zróbmy teraz tak, e, Doge. Kupujemy sobie Dogecoina. E, za całą kwotę kupimy. Ok, klikamy tutaj Buy Doge, Done, więc Doge jest chyba już kupiony, sprawdźmy, jest już tutaj Doge kupiony. Dobra, lecimy z kolejnym, czyli Earn i mamy tutaj Dogecoina. Subskrybujemy sobie tutaj tą kwotę co najmniej pięćdziesiąt euro. Damy sobie tutaj na siedem dni, ok. Zaznacz, zostawiłem zaznaczony auto subscribe, potwierdzamy tutaj. Dobra, i jest już tutaj Dogecoin na Earn wsadzony. Także moi drodzy, jeśli chodzi o obsługę tej platformy, to w zasadzie wszystko. Jest ona dość prosta, intuicyjna. Na telefonie wygląda to jeszcze prościej. Ja oczywiście jak tutaj będą następne kolejne zakładki, dogram Wam update. Jeśli tutaj wpadną te nagrody, też Wam dogram tutaj ten, e, update. No i na Discordzie Maniacy Biznesu znajdziecie odpowiedzi do quizu, który mamy właśnie w aplikacji tutaj Z N D. Oczywiście odpowiedzi musicie sobie sprawdzić, czy są faktycznie poprawne, bo to jest według nas poprawna odpowiedź. Ale czy faktycznie one są poprawne? No to musicie już też sami zweryfikować. Zobaczymy, czas pokaże. Dobra, także moi drodzy, to wszystko w tym filmie. Pamiętajcie o łapce w górę, komentarzu, subskrypcji, follow na Xie i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!